O kurczę, bajeczka. Hello, hello. Hi. Ej, takie wejście teraz kozackie na parczek. Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, daj mi się nasycić tym momentem, nie? Ja cię kręcę. A, uła. No to będzie grubo. Ja cię kręcę. Aaaa. Schody, żeby się wygrzebać. Bęk. No i tutaj jakie, tutaj jakie piękności. Ja cię kręcę, jaki bowl piękny. To rura postawiona. Oj, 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 oj. Będzie jeżdżone. Będzie jeżdżone. <laughs> Elegancko. Polacy się zjeżdżają też, więc pośmigamy sobie jeszcze, póki jest okazja. Jaram się niesamowicie, bo chyba e, roboty jeszcze nie ma. Jak na razie wolontariatem. E, coś tam się zbierają, organizują. Więc kurczę, roleczki i jazda. Misiek, dawaj! No i klasa! Teraz robótkę mamy, trade shop robimy. Hey man! <laughs> What's your name?
Pascal.
Paskaya. Where are you from?
From Germany, Cologne.
Germany. Hello. Tutaj będą sklepiki, brandy rolkowe. Będzie można sobie właśnie coś tam zakupić, kupić, zobaczyć sprzęt na żywo z całego w sumie świata. Więc kozaczek, teraz jest moja zmiana od trzynastej do siedemnastej właśnie coś tam robię, pomagam. O, przyszedł boss. Hello boss.
Yeah.
Yo boss.
Hey there.
<laughs> Czego się nauczyłeś?
Zajebiście. Zajebiście.
O właśnie!
Dobre, dobre. Dobre bardzo.
Edukacja! Opa! Łoto to to. Łoto. Jazda na stołóweczce. Tutaj takie małe pomieszczenia są. Tacy. Tam na górze się wszystko dzieje.
All right, are you guys ready for Bobby Spazov's new part? Wow! Holy shit! What the fuck?
For this we will have a little meeting so everyone outside is there and um, people get their wristbands here and they, they enter here.
No, siemanko, siemanko. Dzień drugi dla mnie. E, Na trade show mam dzisiaj zmianę w wolontariacie. E, W drugim, bo są dwa, na górze i na dole. Ja na razie jestem na dole. W trakcie przygotowań jeszcze wszystko. E, A pokażę wam, co, co się fajnego dzieje na tą chwilę. Dobra, powoli się stoiska właśnie rozstawiają. Tutaj właśnie z Japonii. Że fajne roleczki. Hi, hi man.
What's up, dude?
I show your skates.
Of course.
Beautiful. Nice. Podobają mi się bardzo. Fajny tutaj paseczek, jak sneakers.
Hey, we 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 put them out on pre-order, and I'm like, no, no, no,
Where are you from? Where are you from?
I'm from uh, America, Columbus, Ohio. He's from Detroit, Michigan.
Nice. Nice. Where are you from?
I'm from uh, California. Shredbot, uh, Shredbot T V on YouTube.
Oh yeah. Zobaczcie. It's handmade, yeah? Aerograph.
Yes, yes, uh, from my hometown.
O właśnie. Więc kozaczek Winter Clash. Szanuję mega. Fajne customiki. Dobra, to polecimy sobie na drugi trade show. Tam się nadal rozstawiają. Opa, gdzieś za kamerkami lecimy. No i dobra. Tutaj się rozstawiają kolejne. Tu w sumie główny taki trade show jest. Skate shopy. Ajajaj, ale roleczek. Wszystko w przygotowaniu, jeszcze nie otwarte. O, pójdziemy do ziomeczków. Oh.
What's up, what's up, what's up?
Where are you from?
Germany.
Oh yeah.
Good, good old Germany.
No, ziomeczek jest tutaj, o, z Blader Farm.
Yeah, yeah.
Oh yeah. Kozaczka, kozacka miejscóweczka. Mam nadzieję, kiedyś uda mi się kiedyś uda mi się dotrzeć, to coś, coś nagramy.
Represent, represent.
O kurczę, naprawdę sztosik, chłopaki tam działają. No, rozgrzeweczki trwają. Ja mam teraz robotę na trade show do piętnastej trzydzieści mam zmianę, więc dopiero wtedy wpadnę na park na już takie główne rozgrzewki dla amatorów, co się siedemnasta trzydzieści zaczynają. Hi man. O, korzystając z okazji, że trochę cicho tutaj jest jak na razie. O, zobaczcie, z Japonii fajne graficzki koszulek. Sztos, nie? Podoba mi się, o, nagrywa na desce, japoński styl, graffiti, kozaczek. Nice. Oh, I like it so much. Nice. I trade show otwarte. To jest górne. Ale haircuta na Winter Clasha to masz kozackiego.
No kurde, stary, wiesz, no, trzeba było czymś wjechać, nie? Nie przekonały, zwłaszcza ta czarno-biała, a na żywo spoko.
No to. Ale zupełnie co innego niż dotychczas, więc szanuję, kozak. Jaram się niesamowicie. Projekcja filmu będzie teraz z Shimą. Pierwszy rząd. Kurde, wyczekane, wystane. Sala kinowa w hotelu. Yo! Shima, Shima, Shima. Hello!
Uh, I'll start off by saying this is a huge honor for me to be here.
Dobra, chwilę sobie jeszcze cupnę, bo Mati gada, z tym co przeprowadzał wywiad. Kurczę, crazy dzień dzisiaj był. Nawet byłem tak podjarany w ogóle, że nawet nic nie nagrałem. Dzisiaj spełniłem swoje marzenie i startowałem na Winter Clashu w amatorach. E, fajnie, zajawkowo, zajawkowo, typowo. E, nie, nagrywam. Elo! <laughs>
Nie, w prawo.
Co?
W prawo. Siema.
Dobra, dobra, zapatrzyłem się. Hej, hej, ludziska. Przycupnę sobie teraz. Cisza przed burzą jest. Dzisiaj finały e, juniorów, kobiet, amatorów, kwalifikacje i finały pro. Dzisiaj, dzisiaj się dopiero zacznie. Ja trochę się rozgrzałem, trochę sobie pośmigam e, na spokojnie tutaj o, na bowliku, żeby nie przeszkadzać tam, o, tam na parku ludziom, którzy się przygotowują do finałów. Będzie dzisiaj show. Dawaj, Misiek, napierdalaj! Tak jest! Aj, aj!
Masakra. Jak cię nie ma, to żałuj.
Let's go! Hey! Tak jest!
The Winter Clash Champion twenty twenty-four is Nils Jansson!
Tak jest! Klasa, kurwa, klasa! Yeah! No impreza zacna, teraz trzeba posprzątać. Jest syf jak ta lala. Aj, aj, aj! Chętni wolontariusze jeszcze zostali do sprzątania parku. Elo, man! No i kurde. Ekipa wolontariuszy. Cacy. Uuu, o! Tu chyba jestem ja. Dobry. <laughs> Fajowo. Cia, cacy. Super ludzie. Opa, pa, pa. No, a tu nasz kącik już pusty jest. Wszyscy wybyli. Ale nie ma ty. Opa, yo. Kurczę, teraz ludziska można by było pośmigać. Puściutko. Nie no, lancko. Szkoda, że siły i możliwości nie ma. Tak mnie wszystko boli, że dramat. I tu cały sprawca zamieszania. Jojo! Say hello! Or bye!
Bye bye.
Oh yeah. I hope so. Big respect. Bye. Oh yeah. No i dobra, spadamy. Wyganiają nas. Jojo, cały sprawca zamieszania tego.
I got it. I got it. I got it at a furniture shop.
<laughs> O, Mateusz dorabia na lot powrotny.
They didn't know what it was.
<laughs> Nie, nic, nic. No co, Mateusz, zrobiliśmy to, co? Fajnie było?
Było fajnie, tylko teraz trzeba odżyć.
Było ekstra, kurde.
Ja jutro do pracy i to trzy tysiące kilometrów stąd.
O, a ja mam nadzieję jutro pojeżdżę. Nie wiem, co będzie trudniejsze. <laughs> Twój powrót do pracy, czy moja jazda jutro. Czuję się tragicznie, ale szczęśliwy. Elo, pozdro.